Dobry wieczór wszystkim, albo dzień dobry, gdziekolwiek mnie słuchacie, czy o którejkolwiek godzinie. U mnie godzina piętnasta, duszno, mam nadzieję, że zaraz tornado mnie tu nie złapie, bo zapowiadają, ale mam nadzieję, że nie, że internet wytrzyma. Ja chciałam dzisiaj powiedzieć o emocjonalnej dojrzałości w związku, o, mm, o dziecinadzie, która się bardzo często zdarza w relacjach miłosnych, e, gdzie dwie osoby działają właściwie nie z tej, z tej, z tej pozycji dorosłego, z pozycji osoby dojrzałej, która przejmuje odpowiedzialność za to, co robi, za to, co ym, mówi, za to, jakie ma emocje, tylko z pozycji albo dziecka krnąbrnego, buntowniczego, albo z pozycji na przykład rodzica. I tu chciałam przede wszystkim zwrócić uwagę na to, czy zauważasz, że są osoby, które na przykład na mediach społecznościowych albo też w rozmowach offline cały czas zwracają na kogoś winę. To wina polityków, że mamy za mało pieniędzy, to wina mediów, że jesteśmy tacy ogłupiali, to wina mojego byłego faceta, że teraz wszyscy mnie zdradzają albo że nie mam zaufania i tak dalej. I to spojrzenie właśnie, że okoliczności zewnętrzne są winne temu, że ja jestem teraz w takim, a nie innym momencie życia, że teraz jest, jestem ofiarą albo mam taką albo inną sytuację, jest spojrzeniem niedojrzałym, no bo jeżeli byłeś dzieckiem, to owszem, byłeś zależny od rodziców, od opiekunów, od ich nastrojów, od tego, czy się tobą opiekują, czy nie, od tych okoliczności zewnętrznych. Bez um, pomocy, wsparcia, wychowania rodziców, osób dorosłych nie przeżyłbyś, nie przetrwałbyś. Natomiast w um, czasie, jak chodzisz do szkoły, rozwijasz się, uczysz się nowych narzędzi, to zaczynasz przejmować odpowiedzialność albo powinieneś zacząć przejąć odpowiedzialność i patrzeć właśnie, okej, to już teraz wiem, że w sytuacji stresowej mogę zrobić to czy tamto, albo w sytuacji, gdzie pojawi się konflikt, mogę zrobić to czy tamto. I ym, osoby, które przejmują odpowiedzialność z wiekiem, które chodząc do szkoły, zmieniając pracę, um, uczestnicząc w jakichś kursach, uczą się narzędzi emocjonalnych, to są osoby, które przejmują um, odpowiedzialność w związku, przejmują odpowiedzialność za to, co robią, czynią i mówią i działają z pozycji dorosłego.
Niemniej jednak bardzo wiele przypadków, szczególnie w związkach, gdzie zdarza się zdrada i gdzie jeszcze właśnie ta druga osoba zarzuca ci, że to może twoja wina, albo w ogóle nie widzi żadnego problemu w tym, to są często osoby, które patrzą z perspektywy albo dziecka, albo dorosłego. I tutaj chciałabym mm, zwrócić uwagę na to, że mm, jeden amerykański psychiatra, Eric Berne, możesz sobie poczytać o tym w internecie, stworzył model analizy transakcyjnej. Model, ten model analizy transakcyjnej mówi, że każdy, w nas, każdy z nas ma, ma w sobie takie trzy rodzaje, czy trzy osoby, czy trzy, trzy stany, które w nas występują. I to jest stan dziecka, ja dziecko, czyli to zachowanie, jak byłem dzieckiem, ja rodzic, czyli przejmuję to, co rodzice, jak rodzice się zachowywali, jak rodzice ze mną postępowali, i ja dorosły, to jest ta najbardziej adekwatna i najbardziej potrzebna, potrzebna postawa dorosłego w, związku, w relacji miłosnej. I każdy z tych, z tych stanów ma jeszcze tak jakby trzy rodzaje podosobowości. Ja tutaj nie chcę wchodzić w, w szczegóły, bo na to potrzeba jest, potrzebne jest właściwie um, głębsze wejście w, w, w temat. Chcę Ci tylko uzmysłowić, że ty w sobie, bo nie mówię, że tylko twój partner, ale ty w sobie, każdy w sobie, ja też mam w sobie um, właśnie te trzy stany, że czasami zachowuję się jak dziecko, czasami zachowuję się jak dorosły, a czasami zachowuję się jak rodzic i przejmuję jakieś tam zachowania. Z pozycji dziecka na przykład, dam Ci takie, takie, taki przykład, z pozycji dziecka możesz się zapytać, albo mąż Ci się pyta, która jest godzina, a ty znowu nie masz zegarka, ciągle się mnie pytasz, czyli taki buntownik, dziecko, które po prostu na normalne pytanie, która jest godzina, zaczyna się buntować, buntować, wydziwiać, zaczyna wyzywać. Może być um, um, odpowiedź z, z pozycji rodzica, który ciągle się tobą opiekował, który był takim rodzicem bardzo, bardzo takim opiekuńczym i tak, ojej, i wtedy mówisz, ojej kochanie, zapomniałeś zegarka, co zaraz ci powiem, no zaraz tak, jest, słuchaj, dopiero piętnasta, zdążysz, nie przejmuj się. Rodzic opiekuńczy. Albo rodzic krytyczny, jak zawsze, zapomniałeś zegarka, no na ciebie nigdzie nie można polegać, zawsze ciągle czegoś zapomnisz. Albo rodzic, ratownik, który mówi, jej, już lecę po zegarek, zapomniałeś, gdzie jest, ach, widziałem, że jest w sypialni na twoim stoliku nocnym. Zarówno z pozycji rodzica, jak również z pozycji dziecka mamy takie trzy stany, gdzie reagujemy na zupełnie normalną sytuację, że ktoś się pyta, która jest godzina, albo czy odebrałeś, nie wiem, ciuchy z, z czyszczenia odzieży, albo czy zrobiłeś to, reaguje z perspektywy właśnie albo dziecka, albo rodzica, czyli obserwując, jak rodzice ciebie wychowywali, jak do ciebie mówili, nie wiem, czy zauważasz, są osoby, które ciągle jeszcze się ciećkają, czy kochanie, tak, kawkę z mleczkiem chcesz, a to zrobię ci kawkę z mleczkiem. I teraz, póki to jest miłe, to jeszcze tak mocno nie przeszkadza, chociaż bardzo szkodzi erotyczności. Bardzo szkodzi, żebyście pozostali w tej, w tej um, e, e, energii dorosłych, w tej energii jako para, a nie jako mama z tatą i albo rodzic i dziecko. I teraz ważne jest, aby najpierw, ja zawsze mówię, przyglądać się też sobie samemu, bo um, łatwiej jest oczywiście powiedzieć, o, mój mąż czy mój partner ciągle działa z pozycji dziecka krnąbrnego, albo ciągle działa z pozycji na przykład dziecka spontanicznego. I właśnie dlatego mówi na przykład, nic się nie stało, Boże, raz mi się zdarzyło bzyknąć tą e, koleżankę z pracy, co ty wywijasz, tak się stało, nie znaczy, że, że, że to się będzie powtarzać. Czyli takie raz tak, raz tak, nic się nie stało z pozycji dziecka spontanicznego albo z pozycji dziecka, to nie moja wina, ona mnie zaciągnęła do łóżka, ona mi wskoczyła do łóżka i tak dalej. I warto jest, abyś właśnie z perspektywy swojej patrzył, jak ja byłem wychowany i w takich sytuacjach stresujących, w takich sytuacjach stresujących, jak ty się zachowujesz, czy się zachowujesz z pozycji dziecka i z pozycji, z pozycji dziecka jakiego, bo jest pozycja dziecka zbuntowanego, czyli zawsze mówisz, nie, tak nie będę, co ty gadasz, zawsze coś ode mnie chcesz. Z pozycji dziecka przystosowanego, czyli tak, tak, no okej, zrobię to, chociaż ci nie pasuje, nie umiesz powiedzieć nie, albo właśnie z pozycji dziecka spontanicznego, dzisiaj tak, jutro tak, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli rozpoznasz, że każdy w nas ma te części w sobie, ale niektóre są zbyt mocno obecne w twoim dorosłym życiu, że ciągle twój partner albo ty zachowujesz się z pozycji dziecka zbuntowanego. Ty już nie musisz się buntować, ty jesteś dorosły, nie, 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 nie masz nad sobą nauczyciela albo rodziców, którym, przeciw którym musisz się buntować. Ty jesteś dorosły, jeżeli coś ci się nie podoba, bierzesz to w swoje ręce i zmieniasz. Jesteś dorosły i z tej pozycji dorosłego to jest ta najbardziej wspierająca, wspierająca postawa, której trzeba się też nauczyć, na którą trzeba spojrzeć. I my ludzie, szczególnie osoby, które nigdy się nie zajmowały tym tematem, myślą, że to jest normalne, że ciągle nadskakuję nad mężem, mamusiuję mu, albo że ciągle wybucham, jak mi się zapyta, która jest godzina, albo co tydzień zmieniam zdanie, bo jestem nauczony spontaniczności, bo nigdy rodzice ode mnie nie wymagali, żebym jak raz powiedziałem, że ja będę chodzić na tenis, to chodziłem na tenis, a nie zmieniałem tego co miesiąc, jak mi się, jak mnie nudziło chodzenie na, na tenis. I W momencie, jeżeli ludzie albo właśnie w, w relacjach osoby za bardzo dają się ponieść tym częściom, które mają w sobie, tą część rodzica na przykład, albo tą część dziecka, to oni nigdy nie będą mieli relacji na poziomie y, relacji miłosnej, tylko zawsze jeden będzie wyższy, drugi będzie wyż-, niższy, mentalnie, emocjonalnie i tak dalej. I tutaj przyjrzeć się trzeba, jakie ja mam tak naprawdę, jakich części mam najwięcej i z których najczęściej korzystam. I właśnie chodzi do, do jakiegoś bólu, do jakiejś, do jakiegoś kryzysu, to buntuję się zawsze, albo to zawsze wpadam w, w na przykład modu, modus, tryb ratowania, bo była zawsze mama, która ratowała, jak coś się działo w domu. I ja teraz, wprawdzie mąż mnie zdradził i dokopał mnie tak, że pół miasta o tym wie, że, że mnie zdradził, ale ja wchodzę w tryb ratow-, ratownika i patrzę, jak to teraz uratować, co zrobić, kochanie, to co teraz zrobimy, żeby się jeszcze więcej ludzi nie dowiedziało. Przyjrzyj się sobie bardzo dokładnie, zanim przyjrzysz się swojemu partnerowi, ale także w odniesieniu do swojego partnera. I tu ja zachęcam, żeby rozmawiać o tym. Nie musisz wchodzić na nie wiadomo jaką głęboko psychologiczną, psychologiczny level, tylko po prostu zauważać. My z, często, z mężem często o tym rozmawiamy. I oczywiście, że też mi się nie podoba, jak mąż przychodzi i mówi, a teraz jak dziecko zareagowałaś, a teraz zareagowałaś z pozycji dziecka, albo wrzeszczysz na mnie jak twoja mama, bo podobno na ciebie wrzeszczała. I owszem, że to nie jest fajne, ale my często u siebie nie widzimy tych schematów, no bo one są częścią nas, więc jakby jest, to jest tak jak ciemność się nie widzi, bo jest ciemność i światło się nie widzi, bo jest światłość. Dopiero jak jest różnica, ktoś z zewnątrz patrzy i nie bierz tego osobiście, jeżeli partner czy partnerka ci powie, ty widzę jakieś tam części, że ty ciągle ciećkasz się do mnie jak do dziecka, albo że ty ciągle chcesz wszystko ratować, ja sobie dam radę, bo to pomaga w tym, aby przejąć odpowiedzialność, aby zakończyć w końcu te schematy, które przejęliśmy nieświadomie od, z naszego domu rodzinnego, bo często one nam nie służą i możesz przejąć coś, ale świadomie. Jeżeli zaczynasz mm, zastanawiać się, co ci służy, a co nie służy i wtedy wybierać, to jest okej, ale powtarzanie właśnie, że zawsze jesteś ratownikiem albo zawsze jesteś tym, co się buntuje i nigdy nie dasz sobie powiedzieć, nie wspiera twojego, twojego związku. I polecam bardzo serdecznie przyjrzeć się tej, tej dynamice w twoim związku. Ja w następnych wideach dam ci też kilka ćwiczeń takich konkretnych, co możesz zrobić, aby, aby właśnie w takich momentach, gdy rozpoznajesz, że jesteś w trybie dziecka, buntownika, albo w trybie rodzica opiekuna, albo w trybie na przykład rodzica krytycznego, który cały czas tylko krytykuje, co zrobić, jak, jak wyjść z tej sytuacji, tak aby um, wasz związek był dojrzały emocjonalnie, abyś nie zrzucał czy nie zrzucała już winy na partnera czy na partnerkę, abyś nie czuł się ignorowany albo um, aby uczucia, które ty masz, nie były bagatelizowane, abyś umiał też powiedzieć, że ja nie muszę zawsze ratować. Ja teraz, jak partner narobił szyt, to, to może on po raz pierwszy uratuje nas i, i przejmie odpowiedzialność i y, wyjaśni pewne sprawy, może z kręgiem przyjaciół, y, jeżeli do zdrady doszło na przykład w, w kręgu waszych przyjaciół i ty nie musisz przejmować ciągle tej roli, roli ratownika, który, z której możesz cały czas, z której może cały czas działasz. I mm, zwróć na to uwagę, ja w następnym wideo dam Ci też kilka takich narzędzi, jak możesz nad tym pracować. To jest bardzo ważna część w, w naszym życiu, dlatego że jak osoby zaczynają rozpoznawać, ja to widzę w swoim coachingu, jak osoby zaczynają rozpoznawać, że już nie pasuje, żebym całą winę przejęła, prze, przekazała mojemu partnerowi, tylko ja jestem odpowiedzialna, żeby, żeby pewne rzeczy wyleczyć, pewne rzeczy przetransformować i przejąć odpowiedzialność. Przejąć odpowiedzialność za to, co jest, przejąć odpowiedzialność za to, co, co się stało i um, nie wracać do trybu, którego, które przyją-, który przejąłeś podświadomie od swoich rodziców, czy ciągle kontynuujesz ten, to zachowanie, jakie miałeś, czy miałaś, gdy byłeś dzieckiem. A, witam, witam. Dziękuję za uczestnictwo. Czy są jakieś pytania? Czy jest coś, co, co Was niepokoi? Albo czy macie jakieś konkretne zachowanie, że widzicie, że partner albo że wy ciągle wpadacie w ten, w ten sam modus. Ja w przyszłym, jak będę następnie robić wideo o tym z cyklu A B C Relacji Miłosnej, to wejdę tutaj też w konkretniejsze przykłady, ale chciałabym, żebyście najpierw się z tym trochę tak oswoili i zaznajomili, że faktycznie ja ciągle się zachowuję jak moja mama albo jak dziecko, że nie, ja nie jestem winna. Dziękuję za każdego live'a i podcast, pomogłaś mi przejść przez niektóre trudne rzeczy. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. Ja cieszę się z każdej pary i z każdej rodziny, która wyszła z tego kryzysu albo wychodzi z tego kryzysu. Wiem, że to jest bolesne, ale, ale jest warto, bo rodzina, która, która jest już wspólnie wiele lat, ma o wiele lepszą i stabilniejszą przyszłość, nawet po zdradzie, niż po rozstaniu, gdzie później te schematy się po-, powtarza, szczególnie jak się ich nie wyleczyło. Dziękuję Ci za miłe słowa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie wszystkich. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa.